Piwczan z Jesestanu.
Piwnicze nauczy czytać.
Pie, piw, piwczan z Jesestanu. No, a propos piwcza.
Czemu nie mówicie, że już jesteście?
Nie ma nas, nie ma nas, nie ma nas.
No, myślałem, że no,
I znowu będziemy oglądać, jak Orlando nakurwia lupami. Co to, że już będzie na przykład ostatni nabój pusty, ale on i tak użyje lupy.
Ja znowu będę oglądał, znowu będę oglądał czarno-biały ekran.
aż tak ci
Czemu?
Nie pamiętasz ostatniej gry?
Nie. Aha, dobra, wiem, o co chodzi.
To, to se film obejrzyj, gnoju.
O, film. O, zaczynasz.
Tak.
nakurwiaj lupą.
Na kurwie.
Dobrze.
Nakurwi, najeb mu tą lupą. Dobrze.
Nie, no siesta.
Go boli.
Zamiast na przykład telefon.
Spokojnie. Przyjdzie na to czas.
A?
Żeby ci ten chujów stanęła.
Nie, zamiast zrobić co innego, to ty to zrobiłeś
Tak,
Ale po co on?
naprawdę.
zrobiłem to. Zrobiłem to.
On tylko po to, on tylko po to to zrobił, żeby mu to zabrać.
Dokładnie.
No tak.
Suka mnie zablokowała.
Dobra. Orlando obrywał, no to teraz siesta obrywa.
Aha. Liczyłem, że wiesz, co masz zrobić.
No chciałem to zrobić, ale szkoda mi się go zrobiło.
Odjebać, odjebać mnie, żebyście sobie mogli walczyć.
A, no dobrze.
Ała.
Jak pan tak stawia sprawę, to okej.
Nie no, ja chcę grać teraz, że cały czas trzymamy kogoś przy życiu, no chyba, że już będzie trzeba.
pięćdziesiąt pięćdziesiąt, małe świnki. Akurat na Landa wypadło. Mm.
Rivero. A, przemyślał to.
Jestem jak przemyślę.
No właśnie, właśnie, no właśnie nie przemyślał.
Pomyślałem, że to przemyślę.
Przemyślał, bo będzie zaczynać znowu.
No to te... Trzy trójki.
Ja wiem, Michael, że dla ciebie myślenie jest inne.
Robienie czego?
No właśnie.
Mm.
Okej. I znowu lupa.
Jeszcze trzeba ją
Nie, telefon.
A, telefon.
mieć.
Telefon do kochanki.
No to nie odebrałeś, gnoju.
<laughs> Nie mam telefonu.
Uuu.
Nie, kurwa, trzyma telefony i pierdoli, że nie ma.
O. <laughs> Znowu.
No nie, no.
Co za pech.
<laughs>
Dobra, to ja se zapłonę.
Konar.
Czekaj, miałem tylko na życie?
Tak.
No miałeś tylko, no tak cię nakurwił on.
Aha.
Ale też jesteś mądry, widzę. No przecinaj tą lufę i strzelaj w niego.
Tylko nie, nie pamiętam, ile on ma żyć.
Patrzy, na który telefon ja dzwonię.
Przeżyje, uwierz mi, przeżyje.
Aha. No dobrze.
Patrz, ile on ma żyć. Chuj. Bo on jak najwięcej żyć.
Ostatni nabój. Co, co takie pary są tych naboi teraz? I co teraz? A bo ja że mam pełne wszystko, dobra. Okej.
Okej.
Trochę dużo tego. Mhm.
I znowu ta lupa.
A, panu się to nie przyda.
Jak twój mózg.
No nie, no i we mnie, ja, ja go oszczędzę.
Ma zdąży żyć.
Tak, tak.
Dobrze, zapamiętam se.
Jak będę miał jedno życie, co sobie tego tu biją, no? Nie zniżę się tego poziomu.
I co ta kochanka ci tak powiedziała?
Uważaj na Warlike'a, bo to zdradziecka świnia.
O ty kurwo.
Może będzie ostry, nie będzie?
O.
Nie wytrzymał chłop napięcia, nie poradził sobie. Musiał się zabić.
Nie, jeszcze dycham. Mhm. A.
Dużo ci powiedziała kochanka, co nie?
No, bardzo dużo.
Czekam mokra w łóżku. No, zjebałeś.
Nie mam szczęścia do strzelania, widzę.
Żebym ja pamiętał, jaki jest nabój.
Te, to się...
To rytliwy. Przynajmniej nikt z was mnie nie odjebał.
Sam się wyeliminował.
Nie ma kiedy.
Coś.
Warlike, Warlike już to wygrał, kurwa, przecież.
Tak, wygrał to.
Co ty mówisz?
Lupę zapierz.
Tak. Pewnie będzie pusty, zmieni.
Aha, daj nie wie co jest w strzelbi.
Nie, tylko zużywa wszystko. Chyba był czerwony.
Tak, czerwony. Czerwony był. Ale, ale, ale... O co o to?
Śmiałbym się, śmiałbym się, jakby przed pomyłkiem wziął piwo i później by był w punkcie wyjścia.
O czy... Tak.
No, udław się.
No co, ty się sam wyeliminowałeś?
Wiem. I tu cię boli, prawda? Tu cię boli. Tu cię gniecie, kurwa, że nie miałeś tej możliwości.
No nie, no znowu lupa.
No i chuj.
Nie bój się, że ktoś ukradnie lupę. Ja cały czas, ja cały czas mam wrażenie...
No kurwa. Co?
Ja czas mam wrażenie, że ty nie wiesz, jak ten item działa.
Kurde.
To musi być fart. Jak nic.
Ta.
Był.
Mhm. A mnie za co?
Żeby było porówno.
Ale było porówno.
Ale jest porówniej.
Mhm.
No dobrze. Jak jest porówniej?
No znajdź sobie swoje.
Nie, a czemu?
Ja ci nie kradnę. Bo nie mam adrenalinki.
Nie masz kiedy.
No suka!
Dobra, to jest dziwny ruch.
Złodziejska. Złodziejskie nasienie.
A, bo on żyje szykowy, dobra.
No miałeś swoje, chuju!
<laughs> Ale mu go okradamy niebieskiego. Jeszcze ma full życie teraz, no. I dobije kogoś.
Najpierw wypuszczam ciebie.
Boże. Ech. Nie mogę, no.
Ja nawet zapomniałem, jakie naboje są.
Mi to mówisz. Ech. Dobra.
No nie, no blokuje mnie jeszcze.
Doda, dodam se rundę. Ech. Kurde. Mogę weź, wziąć podwójne naboje. Dobra, przypijmy. Mhm. Okej. No to grubo. Niemożliwe, zablokował mnie. Jeszcze to wygra z pełną życia. No. Uuu. <laughs>
Gra mnie kara teraz.
Tak, pokarało się.
Jest.
Gdzie Orlando nie może, tam Michaela pośle.
Gra mnie bardzo pokarała teraz.
Bardzo, bardzo. Ja właśnie się modliłem, żeby tego ślepaka ostatniego nie trafić.
Ja wiedziałem, że akurat trzeci nabój jest pełny, no to myślałem, że pierwszy albo drugi na pewno będzie ślepakiem.
Mhm. No, nie tym razem.
Ale nie byłem pewny, który. Jak pierwszy był ślepakiem, to potem aha, no to drugi już może być pełny.
No nie tym razem. Tak.
Ty chuja.
Bo pozostał tylko jeden ślepak.
A potem został jeden i akurat na mnie trafił.
No. O, to samo ustawienie widzę. Już.
<laughs> Co?
Nie mogę, no nie. Co zrobił? Nie mogę. No nie mogę, no nie. Chłop myślał, że mu życie doda. A to...
Jeszcze mi zabrakło.
O.
Wiedziałem, że mi nie doda do życia, może mieć maksymalnie pięć, ale ty kurwo, żeś mnie też okradł, dlatego to zmarnowałem, żebyś ty nie miał.
No okej.
Chciałeś kurwa wojny, to masz, gnoju.
Aha.
Co, telefonem mi pogrozisz?
Okay.
No adrenalinkę weź, kurwa. No zabierz mi co cenne. No kurwa, czemu adrenalinki nie użyjesz?
Przecież ty nic nie, przecież ty nic nie masz.
No, użyj adrenalinki.
Nic tam nie masz.
Wiem, dlatego teraz cwaniak nie użyję. Wolek, już żartowałem, nie rób tego.
Żeś mnie wkurzył.
O.
Dobrze, o to chodziło.
No użyj lubki.
Nie mów mi jak mam.
Przecież było pewne, że użyje, to było pewne, że zasłużyje lipa.
A jeszcze teraz we mnie strzeli.
Michael, przykro mi, ale masz, masz za dużo życia, tak być nie może.
A nie.
Mhm.
Jednego sobie możesz, no właśnie.
No mogę, mogę.
Lubka.
<laughs> Dupkę.
Teraz nożyk.
Ach. <laughs> Wyjdź mi z głowy, co?
Teraz Warlike'a.
Eee.
Też można.
Aha. Nie chciałem tego słyszeć, ale okej.
Wezwij pomoc, no. Pomogli?
Mhm. Oj, oj.
Nie pamiętam, jaki był nabój, więc przetestuję na tobie, Michael.
E,
Okej.
e, moja matematyka nie matematykuje. Hal, co?
Dobrze jest. Dobrze jest.
Trzeci miał, trzeci miał być ślepy.
No i był trzeci ślepy.
Kurde, faktycznie, no. No tak, mam się w obliczeniach.
Dwa.
Czwarty był już pełny.
No.
A po tym jak ty żeś we mnie strzelił, to ja też sprawdziłem i dla mnie trzeci był pełny, czyli ostatni.
Michael, strzelasz.
No. Wiem, że strzelam.
Popatrz.
Ej, przez ciebie, żebym się nawet nie przyjrzał na naboje.
Dobrze.
Przyjrzał się, przyjrzał. On tylko tak gada.
No. Nie, może... Po co mi ta informacja była potrzebna? Do czego? No. To nawet nie jest przydatne nawet.
Lupa?
Nie, pewnie, że ósmy nabój albo siódmy jakiś jest taki, taki.
Ósmy, siódmy, to nawet nie ma tyle naboi.
Nie wiem, no mówię ci, że się nie przyjrzałem.
Dobra. Sorry, porówno nie było. Wyliczę... <clears throat>
<laughs> Tego nie spodziewał.
Mhm.
No ej! Weź, coś się nie da. No przecież były dwa.
Dobrze. Dobrze.
Aha.
Dobrze.
Czyli źle policzyłem.
Tak. Źle pan policzył. Fuck.
Fuck.
Nie rozumiem tego ruchu, ale okej. Nie rozumiem tego. Ech. Za, za dużo naboi. A... Akurat coś się, że kradniesz, a nie, że nie mi.
Hmm.
Ech.
Ale się patrzę.
Bardzo.
No i łatwo.
Jeszcze Warlike wygrał zablokowany.
Jestem tak mocny, że przeciwnicy sami się poddają.
Grałem we bank. Napisał za ten najmniej ostrożny, okej.
Przynajmniej w jednym punkcie.
Najwięcej śmierci. No faktycznie, no.
Full dziób, kurwa!
Nie krzycz na kota.
Niech mnie nie wkurwia.
Okej.